Otwórz oczy. Na podcastowe roraty zaprasza ksiądz Robert Bielawski.
Siedemdziesięciu dwóch uczniów wróciło z wyprawy, podczas której pokonywali złe duchy i są pełni radości. Jezus zwraca im uwagę, że ich prawdziwe szczęście to imiona zapisane w niebie. I po tych słowach rozpoczyna się treść dzisiejszej Ewangelii. Gdzie wędrują oczy Jezusa? Najpierw ku niebu w trakcie modlitwy, potem wprost w oczy uczniów, pokazując, że to, na co patrzą, cuda, sam Jezus, powinno budzić w ich oczach radość, bo każdy przed nimi chciał tego doświadczyć, chciał to zobaczyć. Jezus patrzy na nich i chce zmobilizować uczniów, by dostrzegli i docenili to, co mają, to, wokół czego się obracają, na co sami patrzą. Każdy z nas jest w identycznej sytuacji. Gdy popatrzysz oczami Jezusa na siebie, to czy doceniasz to, co masz? Czy patrzysz na cuda, które się dzieją wokół ciebie? Czy patrzysz na Jezusa? On pragnie zaprosić cię do wspólnej wędrówki, by nikt ci nie powiedział, że masz smutne oczy. Bo kiedy będziesz patrzył na Jego twarz podczas adoracji, kiedy zobaczysz Jego twarz w spotkanych osobach, to zaczniesz czerpać radość z codziennego życia. Ale ta Ewangelia wskazuje też kierunek patrzenia na innych wokół nas. Prowokuje, byś popatrzył na drugiego człowieka i pomógł mu dostrzec szczęście wokół niego. Pokazał mu Jezusa, który daje radość, żeby docenił to, co ma, a nie żałował, że nie posiada tego, co mają inni. Ale co zrobił Jezus przed tym, gdy popatrzył w oczy swoim uczniom? Popatrzył w oczy Ojcu. Rozmawiał z Nim na modlitwie. Kiedy patrzysz na piękno, to głosisz piękno. Kiedy patrzysz na miłość, głosisz miłość. Kiedy patrzysz na Boga, głosisz Boga.
Wyzwanie.
Chciałbym, żebyś dzisiaj wziął sobie kartkę, usiadł przy biurku i zastanowił się chwilę, co mam, czego nie doceniam. Wypisz takich dziesięć rzeczy, ale to nie wszystko. Chciałbym, żebyś znalazł jedną osobę wokół siebie, która jest smutna, która ma smutne oczy i powiedz jej o czymś, czego ona nie docenia ze swojego życia, żebyś zobaczył w jej, jego oczach radość. Radosnego wtorku wam życzę. Z Bogiem, do usłyszenia.